Meet I T to cykl spotkań organizowanych przez trzy S dla menedżerów, specjalistów i sympatyków I T w śląskich i nie tylko firmach i instytucjach. Podczas spotkań swoją wiedzą i doświadczeniami dzielą się eksperci, specjaliści reprezentujący globalne i lokalne marki związane z I T. Każde ze spotkań składa się z części merytorycznej i nieformalnej.
Zauważamy potrzebę tego, żeby ludzie z kręgu I T mieli możliwość porozmawiania o wielu rzeczach, które ich interesują, ponieważ w naszym gronie najczęściej spotykamy się tylko na takich spotkaniach albo stricte technicznych, albo stricte biznesowych. Więc chcemy w naszym, naszej lokalizacji w województwie śląskim uruchomić nową inicjatywę, która pozwoli na to, żebyśmy mieli okazję i czas na to, żeby rozmawiać o nowych technologiach, o wizji, o przyszłości, o tym, co, co wszystko, o tym wszystkim, co nas łączy.
Dzisiaj rozmawiamy o tym, co zrobić, żeby komunikacja między ludźmi w dobie smartfonów, tabletów, pecetów, MacBooków, iPhone'ów i tak dalej była łatwiejsza. Zastanawiamy się, jak połączyć te wszystkie urządzenia w taki sposób, abyśmy byli po pierwsze cały czas w kontakcie z naszymi znajomymi, współpracownikami, partnerami biznesowymi, a z drugiej strony, żeby to było dla nas wygodne i żebyśmy nie musieli pamiętać o tym, żeby cały czas zmieniać urządzenie, którego, z którego korzystamy, jeżeli chodzi o komunikację.
Po konferencji Stowarzyszenie Miłośników Zabytków Informatyki zadbało o rozrywkę i to nie byle jaką. Turniej gier na ośmiobitowcach, Pong i Tetris.
Że jest to coś, co naprawdę na tym wyrośliśmy i co było, życie było proste, nieskomplikowane, gry te były takie same. Także o, widzę tutaj Ponga, czyli coś, od czego zaczęła się era I T, można powiedzieć.